W dzisiejszej Ewangelii słyszymy przepiękny nocny dialog Jezusa z Nikodemem, a w nim zdanie: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg umiłował świat, mimo że świat nic dobrego względem Boga nie zrobił. I widzimy to na przestrzeni całej historii zbawienia. Najpierw, kiedy człowiek dosięgnął już swojego dna, Bóg chciał potopem zniszczyć cały świat. Wtedy to dzięki Noemu i dzięki jego arce przetrwały niektóre gatunki zwierząt i także człowiek. Dalej widzimy w historii zbawienia, kiedy to Izraelici wypowiadają posłuszeństwo Panu Bogu, kiedy odwracają się od Niego, a Bóg posyła swoich proroków, żeby ich przygarniać, żeby okazywać im swoją miłość. Bo tak umiłował świat. I my również, grzesząc, ranimy Boga i stajemy w pozycji Jego nieprzyjaciół, a On mimo to nas cały czas i nieustannie kocha. I ta miłość, jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, jest praktyczna, dlatego że Bóg posyła na świat swojego Syna, aby ten umarł za nasze grzechy. Więc miłość jest praktyczna. Najpierw przykład, potem wykład. Jezus, kiedy mówi o miłości, poprzedza to swoimi czynami. Kiedy przygarnia biednych grzeszników, kiedy uzdrawia, kiedy uwalnia, kiedy rozmnaża chleb, żeby nasycić głodnych. To jest właśnie Jego zasada. Najpierw pokazać, a dopiero później wymagać. Jest taka zasada nowej ewangelizacji. Jeśli potrafisz coś pokazać, to to pokaż, a o tym nie mów. I Jezus jest najlepszym przykładem i wypełnieniem tej zasady.